Uwaga! Seniorzy, nadchodzi przełomowy moment, który zmieni wasze życie finansowe. Czy jesteście gotowi, aby odkryć rewolucyjne zmiany, które ZUS właśnie ogłosił dla osób powyżej 60 roku życia? Zatrzymajcie wszystko, co robicie, i przygotujcie się na informacje, które mogą całkowicie przewartościować wasze plany emerytalne. W ciągu najbliższych minut ujawnię sekrety nowych płatności, które mogą być kluczem do spokojniejszej, bardziej dostatniej przyszłości. To nie jest zwykły komunikat, to prawdziwa rewolucja świadczeń emerytalnych, która dotknie każdego seniora w Polsce. Rok 2025 przynosi bezprecedensowe zmiany w systemie świadczeń społecznych. ZUS, nasza kluczowa instytucja ubezpieczeń społecznych, przeprowadza gruntowną transformację, która może znacząco wpłynąć na budżety milionów emerytów. Jeśli myślisz, że znasz już wszystkie zasady, jesteś w błędzie. Najnowsze ogłoszenie ZUS to nie tylko kolejna biurokratyczna zmiana. To prawdziwa rewolucja, która może oznaczać dodatkowe tysiące złotych w kieszeni dla setek tysięcy polskich seniorów. Każdy szczegół, który za chwilę ujawnię, może mieć kluczowe znaczenie dla Twojej finansowej przyszłości. Co sprawia, że te zmiany są tak wyjątkowe? Po pierwsze, ZUS wprowadza kompleksowy system wsparcia, który uwzględnia zróżnicowane potrzeby osób po 60. Mowa tu nie tylko o zwiększeniu podstawowych świadczeń, ale o całościowym podejściu do zabezpieczenia społecznego seniorów. Kluczowe zmiany obejmują kilka fundamentalnych obszarów. Po pierwsze, znacząca weryfikacja kryteriów przyznawania dodatkowych świadczeń. ZUS wprowadza bardziej elastyczne podejście, które uwzględnia nie tylko wiek, ale również indywidualną sytuację życiową i ekonomiczną każdego seniora. Najważniejsze modyfikacje dotyczą trzech kluczowych aspektów. Podwyższenie podstawowej kwoty świadczeń emerytalnych. Wprowadzenie nowych dodatków kompensacyjnych. Uproszczenie procedur ubiegania się o wsparcie finansowe. Ale uwaga, to nie wszystko. ZUS zdecydował się na prawdziwą rewolucję, która może zaskoczyć nawet najbardziej doświadczonych emerytów. Mowa o całkowicie nowym mechanizmie waloryzacji, który dynamicznie dostosowuje wysokość świadczeń do aktualnej sytuacji ekonomicznej kraju. Co więcej, instytucja wprowadza innowacyjny system weryfikacji uprawnień, który maksymalnie ogranicza biurokrację. Zapomnij o stosach papierów i wielogodzinnym czekaniu w kolejkach. Nowe rozwiązania zakładają cyfryzację i maksymalne uproszczenie procesu wnioskowania o świadczenia. Ale dlaczego ZUS zdecydował się na tak kompleksowe zmiany? Odpowiedź jest prosta: rosnąca inflacja, zmieniająca się demografia oraz konieczność zapewnienia godnego życia seniorom w dynamicznie zmieniającej się rzeczywistości ekonomicznej. Kluczowym elementem nowych regulacji jest również wsparcie dla seniorów znajdujących się w szczególnie trudnej sytuacji życiowej. ZUS wprowadza dodatkowe mechanizmy pomocy dla osób samotnych, przewlekle chorych oraz tych, które wymagają zwiększonej opieki.
Nie bez znaczenia pozostają również zmiany w zakresie możliwości dorabiania do emerytury. Nowe przepisy znacząco uelastyczniają zasady podejmowania pracy przez seniorów, umożliwiając im dodatkowe źródła dochodu bez ryzyka utraty lub pomniejszenia świadczeń. Eksperci podkreślają, że te zmiany to nie tylko kwestia finansów, ale również szeroko rozumianej polityki społecznej. To kolejny krok w kierunku budowy przyjaznego państwa, które realnie troszczy się o najstarszych obywateli. Dla wielu seniorów może to oznaczać różnicę sięgającą nawet kilkuset złotych miesięcznie. Mowa o dodatkowych środkach, które mogą znacząco poprawić jakość życia, umożliwić realizację wcześniej niedostępnych marzeń lub po prostu zapewnić większe poczucie bezpieczeństwa. Ale uwaga, aby w pełni skorzystać z nowych możliwości, konieczna jest aktywność i zaangażowanie samych seniorów. Kluczowe będzie śledzenie oficjalnych komunikatów ZUS, konsultacja z doradcami emerytalnymi oraz systematyczne aktualizowanie swojej wiedzy o świadczeniach. Co więcej, ZUS przygotował specjalną infolinię oraz serię bezpłatnych konsultacji, które pomogą seniorom w pełni zrozumieć i wykorzystać nowe możliwości. To dowód na to, że instytucja faktycznie dba o kompleksowe wsparcie swoich świadczeniobiorców. Nadchodzące zmiany to nie tylko sucha informacja, to prawdziwa szansa na poprawę jakości życia milionów polskich seniorów. Każdy, kto ukończył 60 lat, powinien już dziś zacząć przygotowywać się do tych rewolucyjnych zmian. Pamiętaj, wiedza to klucz do sukcesu. Im szybciej poznasz szczegóły nowych regulacji, tym większa szansa, że w pełni skorzystasz z oferowanych możliwości. Nie czekaj, działaj już dziś. Ale czekaj! Nie myśl, że już wszystko wiesz. Nadchodzą jeszcze bardziej ekscytujące szczegóły, które mogą całkowicie zmienić Twoje podejście do emerytury. Jednym z najbardziej rewolucyjnych aspektów nowych regulacji ZUS jest kompleksowe podejście do wsparcia seniorów. Mówimy tu nie tylko o pieniądzach, ale o całościowym systemie pomocy, który obejmuje różne aspekty życia osób po 60. Kluczowym elementem nowej strategii jest zintegrowane wsparcie zdrowotne. ZUS we współpracy z Ministerstwem Zdrowia wprowadza innowacyjny program, który znacząco rozszerza opiekę medyczną dla seniorów. Mowa tu o bezpłatnych badaniach profilaktycznych, preferencyjnych konsultacjach specjalistycznych oraz kompleksowym programie rehabilitacyjnym. Ale to dopiero początek rewolucji. Nowe przepisy wprowadzają również rewolucyjny system ulg i bonifik dla seniorów. Mówimy tu o zniżkach obejmujących nie tylko transport publiczny, ale również szereg usług od opieki medycznej po rozrywkę kulturalną. To kompleksowy program, który ma na celu aktywizację i poprawę jakości życia emerytów. Szczególną uwagę zwrócono na seniorów w trudniejszej sytuacji życiowej. Wprowadzono specjalny fundusz wsparcia dla osób samotnych, przewlekle chorych oraz tych, które wymagają całodobowej opieki. To nie tylko wsparcie finansowe, ale również kompleksowy system pomocy społecznej.
Nowością są również programy aktywizacji zawodowej seniorów. ZUS we współpracy z Ministerstwem Pracy wprowadza specjalne programy przekwalifikowania, które umożliwiają emerytom podjęcie pracy w nowych, atrakcyjnych branżach. Mowa tu o szkoleniach z zakresu nowoczesnych technologii, obsługi komputera oraz alternatywnych form zatrudnienia. Co więcej, wprowadzono elastyczny system dorabiania do emerytury. Seniorzy będą mogli podejmować pracę bez obawy o utratę lub pomniejszenie świadczeń. To rewolucyjna zmiana, która daje prawdziwą wolność ekonomiczną i możliwość samorealizacji. System informatyczny ZUS przechodzi całkowitą metamorfozę. Wprowadzono intuicyjną platformę cyfrową, która umożliwia kompleksową obsługę świadczeń online. Zapomnij o kolejkach i stosach papierów, wszystko możesz załatwić z poziomu własnego smartfona lub komputera. Ale to nie wszystko. ZUS wprowadza również specjalny program mentorski, który łączy doświadczonych seniorów z młodszymi pokoleniami. To nie tylko możliwość dodatkowego zarobku, ale również szansa na przekazywanie wiedzy i budowanie międzypokoleniowych więzi społecznych. Eksperci ekonomiczni podkreślają, że te zmiany to nie tylko kwestia wsparcia finansowego. To kompleksowa strategia społeczna, która ma na celu przeciwdziałanie marginalizacji osób starszych oraz ich aktywne włączenie w życie społeczne i gospodarcze kraju. Warto zwrócić uwagę na innowacyjny system waloryzacji świadczeń. Po raz pierwszy ZUS wprowadza mechanizm, który dynamicznie dostosowuje wysokość emerytury do rzeczywistych kosztów utrzymania. Oznacza to realną ochronę przed negatywnymi skutkami inflacji. Specjalny fundusz został również przeznaczony na programy edukacyjne dla seniorów. Mowa tu o darmnych kursach z zakresu obsługi komputera, smartfona, a nawet nauki języków obcych. To inwestycja w kapitał intelektualny i osobisty rozwój emerytów. Nie można również zapominać o aspekcie kulturalnym. Wprowadzono ogólnopolski program zniżek dla seniorów, który obejmuje muzea, teatry, kina oraz inne instytucje kulturalne. To szansa na aktywne i pełne pasji spędzanie wolnego czasu. Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej podkreśla, że te zmiany to odpowiedź na dynamicznie zmieniającą się rzeczywistość demograficzną Polski. Starzejące się społeczeństwo wymaga kompleksowych, innowacyjnych rozwiązań, które wychodzą daleko poza tradycyjne modele wsparcia. Dla wielu seniorów może to oznaczać prawdziwą rewolucję życiową. Mowa o możliwości realizacji marzeń, które przez lata wydawały się nieosiągalne. Dodatkowe środki, wsparcie zdrowotne, możliwości rozwoju to wszystko składa się na kompleksowy program poprawy jakości życia.
Pomyśl przez chwilę. Ile razy w życiu czułeś, że system cię zawodzi? Ile razy myślałeś, że twoja emerytura to tylko walka o przetrwanie? Teraz wszystko się zmienia. To nie jest kolejna obietnica polityków, to realny, kompleksowy plan działania. Jesteś gotów, aby przekształcić swoją emeryturę? Jesteś gotów, aby udowodnić, że wiek to tylko liczba? Teraz ty decydujesz o swojej przyszłości. Działaj już dziś. Śledź komunikaty ZUS, konsultuj się z doradcami, bądź aktywny. Twoja przyszłość zaczyna się teraz.